Adam Mickiewicz, Sonety krymskie. Mogiły haremu. Mirza do pielgrzyma. Tu z winnicy miłości niedojrzałe grona wzięto na stół Allaha, tu perełki wschodu z morza uciech i szczęścia porwała za młodu. Truna kochna wieczności do mrocznego łona, skryła je niepamięci i czasu zasłona. Nad nimi turban zimny błyszczący śród ogrodu, jak buńczak wojska cieniów i ledwie u spodu zostały dłonią giaura wyryte imiona. O wy, róże edeńskie u czystości stoku, odkwitnęły dni wasze pod wstydu liściami, na wieki zatojone niewiernemu oku. Teraz grób wasz spojrzenie cudzoziemca plami, pozwalam mu, darujesz, o wielki proroku, on jeden z cudzoziemców poglądał ze łzami.
Stepy akermańskie. Wpłynąłem na suchego przestwór oceanu. Wóz nurza się w zieloności i jak łódka brodzi śród fali łąk szumiących, śród kwiatów powodzi. Omijam koralowe ostrowy burzanu. Już mrok zapada, nigdzie drogi, ni kurhanu. Patrzę w niebo, gwiazd szukam, przewodniczek łodzi. Tam z dala błyszczy obłok, tam jutrzenka wschodzi. To błyszczy Dniestr, to weszła lampa Akermanu. Stójmy! Jak cicho, słyszę ciągnące żurawie, których by nie dosięgły źrenice sokoła. Słyszę, kędy się motyl kołysa na trawie, kędy wąż śliską piersią dotyka się zioła. W takiej ciszy, tak ucho natężam ciekawie, że słyszałbym głos z Litwy. Jedźmy, nikt nie woła.
Bajdary. Wypuszczam na wiatr konia i nie szczędzę razów. Lasy, doliny, głazy, w kolei, w natłoku, u mych płyną nóg. Giną i jak fale potoku. Chcę odurzyć się, upić tym wirem obrazów. A gdy spieniony rumak nie słucha rozkazów, gdy świat kolory traci pod całunem mroku, jak w rozbitym zwierciadle, tak w mym spiekłym oku snują się mary lasów i dolin i głazów. Ziemia śpi, mnie snu nie ma. Skaczę w morskie łono, czarny wydęty bałwan z hukiem na brzeg dąży. Schylam ku niemu czoło, wyciągam ramiona. Pęka nad głową fala, chaos mię okrąży. Czekam, aż myśl jak łódka wirami kręcona zbłąka się i na chwilę w niepamięć pogrąży.